Dzień dobry. Jest piąta czterdzieści. Właśnie dojechałam do Sapa. No i czuję się, jakbym była w ciemnej dziurze. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, tylko zasuwa deszcz. Tak wygląda moje królestwo nocne. Proszę bardzo. Z tyłu ktoś chrapie. Na dole też. Ale cena niezła, dwanaście dolarów za spanie i nocny transport relacji Hanoi-Sapa. Co chwilę ktoś wchodzi, wychodzi, pyta się, czy nie trzeba mi noclegu. No pewnie, że trzeba, ale na razie jeszcze nie mam siły o tym myśleć. E, póki co nikt mnie stąd nie wygania, więc sobie jeszcze chyba trochę poleżę. Muszę się obudzić. Boże, jaka jestem padnięta. Życzę Wam miłego dnia. I sobie również, bo jeszcze nie wiem, jak się skończy. <laughs>